Moją gościnią jest Beata Pawlikowska, podróżniczka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Beato. Chciałabym zadać Tobie kilka pytań. Pierwszym z nich jest, jaka Beata była wczoraj, a jaka jest dziś?
Kiedyś byłam raczej nieszczęśliwym człowiekiem, czułam się bardzo samotna. Wydawało mi się, że ktoś jest winny temu, że ja źle się czuję w życiu i czekałam, aż ktoś przyjdzie i naprawi to, co w moim życiu jest do naprawienia. A potem przestałam czekać i zostałam najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, dlatego że postanowiłam zmienić to, co wymaga zmiany i uzdrowić moje życie, ale nie w taki sposób, żeby inni ludzie, zmusić innych ludzi, żeby zrobili to dla mnie, tylko to ja zmieniłam mój sposób myślenia, mój sposób postrzegania świata i samej siebie. Zmieniłam wszystko w taki sposób, żeby nauczyć się myśleć w, tak, żeby to myślenie było wspierające dla mnie, zamiast czekać, aż ktoś przyjdzie i zrobi to za mnie. Zostałam dyrektorem mojego życia, czyli podjęłam działanie i zajmuję się tym do dzisiaj.
Czyli jednym słowem, sama sobą zarządzałaś.
I zarządzam do dzisiaj. I myślę, że to jest bardzo skuteczna metoda, dlatego że myślę, że odkąd jesteśmy dziećmi, uczy się nas słabości i uczy nas się zależności od innych. Nawet samo pojęcie zdrowia. Na przykład w Chinach każdy człowiek wie, że do lekarza idzie się wtedy, kiedy jest się zdrowym. Kiedy jest się zdrowym. Dlatego, że w Chinach lekarz, taki prawdziwy, naturalny lekarz tej tradycyjnej medycyny, sprawdza, jakie są naturalne moje funkcje organizmu, które organy mam słabsze, które mam silniejsze i zaleca, co powinnam jeść, jaki powinnam prowadzić tryb życia, żeby utrzymać zdrowie. Więc w Chinach, jeżeli ktoś idzie do lekarza, to znaczy, że ma złego lekarza. Kiedy jest chory. Jeżeli idzie do lekarza z chorobą, to znaczy, że ma złego lekarza, bo lekarz nie powiedział mu, jak ma utrzymać zdrowie. W naszej cywilizacji myśli się zupełnie inaczej i oddajemy odpowiedzialność za nasze życie rozmaitym osobom i rozmaitym instytucjom i czekamy, aż ktoś to naprawi, a jeżeli nic się nie dzieje, to szukamy winnych. I to jest kręcenie się w kółko i to jest życie w takim poczuciu, że jestem ofiarą i że nie mam żadnej sprawczości nad tym, co dzieje się w moim życiu. Myślę, że to jest bardzo, bardzo męczący i bardzo wyczerpujący sposób życia. Dużo lepiej jest zarządzać swoim życiem świadomie, podejmować świadome decyzje. Jeżeli coś wymaga naprawy, to nie czekać, aż ktoś to zrobi, tylko po prostu to zrobić.
Jak twoim zdaniem rozwój technologii wspiera rozwój ludzkości?
<laughs> Myślę, że idziemy w cudowną stronę i jednocześnie idziemy w złą stronę. I w tę złą stronę idziemy wtedy, kiedy zaczynamy myśleć materialistycznie i zaczynamy iść za zyskiem, zamiast iść za rozwojem duchowym. Dlatego, że technologia może służyć ludzkości wtedy, kiedy jest połączona z mądrością ducha. Rozwój samego umysłu i szukanie tylko sposobów rozwoju gospodarki i zwiększenia dochodu na głowę mieszkańca jest drogą donikąd. Trzeba szukać szczęścia na głowę mieszkańca i trzeba dbać o to, żeby uczyć ludzi, jak żyć mądrze, a nie tylko zachęcać ich do tego, żeby więcej zarabiali.
Świetna konkluzja. To powiedz na koniec, jakie przesłanie chciałabyś zostawić naszym uczestnikom wydarzenia, żeby jutro było lepsze?
Weź odpowiedzialność za swoje życie. Nie czekaj, aż ktoś zrobi to za ciebie i nie czekaj, aż ktoś zrobi to dla ciebie, dlatego że jesteś dyrektorem swojego życia i od tego, co robisz, jakie podejmujesz decyzje i jakie podejmujesz działanie, od tego zależy twoje jutro.